Czołem. Witam was dzisiaj. I muszę coś wam od razu pokazać. Widzicie to? To jest mój komputer. Ale brakuje tutaj chłodzenia. Ponieważ okazało się, że z chłodzeniem coś poszło nie tak i poszło na reklamację. Więc przez jakiś czas jestem pozbawiony swojego woła roboczego. Więc dzisiaj taki z powrotem odcinek z telefonu. O, no. I no, właśnie. Myślę, że przez ten czas spróbuję coś nagrać surówki z kamery. A kiedy odzyskam chłodzenie, to będzie materiał z tej kamery. W sensie materiał z kamery. Będzie zmontowany, jak wróci do mnie chłodzenie. No. To wszystko na dzisiaj. Szybki news. Cześć.